Hejka, hejka, z tej strony Lisa i ogólnie to teraz muszę wejść, ponieważ nie mogłam się ruszyć, jak oczywiście. No i tak, pozdrawiam bardzo serdecznie Laquetę chyba, tak? Tak. Jak coś, to przepraszam, że źle powiedziałam. Okej, już jestem. Jestem, jestem, dobra, dobra. <laughs> Nie pytajcie, jak się ubrałam, to nie jest taka w sumie sprawa. Okej. Ogólnie to chciałam się dostać na podwózkę, ale Stridera nie mam i potem mam problem z wyjściem. Jak od razu wyjdę, no to nie mogę się ruszyć, muszę znowu wyjść i tak dalej. I no to jest trudne trochę. Więc jak tam wpadniesz, a nie masz Stridera, to na serio ciężko jest wydostać cały czas. Zostań Striderem, zostań Striderem i no. Łe, zdjęcie zrobiłam. <laughs> Ogólnie to się pyta, żebym powiedziała, kiedy zacznę. No a już zaczęłam, więc okej, to nieważne. To nie jest w ogóle ważne. Ogólnie to mam Star Coinsy na nowe magiki, które będą i chciałabym mieć Marwari. Tego magicznego Marwari, on jest, jak się przemieni w normalnego, to on jest przepiękny. To jest cud po prostu, po prostu to jest cud świata. <laughs> Bo jest taki łaciaty chyba. A Percheron z magicznych to niezbyt mi się podoba. No. Zdecydowałyśmy z Laquetą, no, że będziemy się ścigać. Ja sobie tylko założę sprzęt. A nie, bo ja czapraka tu nie mam. Ech. Nie, a nie chcę wydawać już Star Coins. Nie. Czekaj. Inne. Już nieważne. Dobra. Lecimy z tematem. Halo, halo. O, dobra, jest. Ogólnie to ja nie jestem ubrana, więc raczej ona wygra, bo ja mam tylko na siebie siodło i to są słabe ciuszki.
Dobra, teraz zmieniłam w sumie trochę na lepsze. Tu też teraz zmieniłam na lepsze. A w ogóle chyba ściszę muzykę w grze, bo tak jest trochę głośno. Dobra, ściszyłam. Mamy coś tu jeszcze szybszego na konia, bo... No kurczę, no. No nie wzięłam czapraka, a teraz tak dziwnie wygląda z tym siodłem. No, to dziwnie wygląda. A ona jest normalnie na ogonie, dobra, a ona ma 17 level, a ja mam 16, ale nazwę wam mojej nie podam. Raczej pewnie, znaczy wszyscy, co mnie spotkali, oni wiedzą, jak się nazywam, więc co. Ale tak to ja nie powiem. Jak będzie Q&A, które już dałam filmik, żeby zadawali się pytania, ale tylko jedna osoba zadała, więc w sumie nie ma sensu co robić z tego Q&A, więc jak to oglądasz, to proszę zadaj pytania. Bo chciałabym już zrobić ten Q&A, bo już tak czeka, czeka i nadal jedno pytanie tylko. Chyba. Okej, pierwsza. Ja nie wiem, czy ona mi nie dawała fory, tak. Przepraszam. Ale to nieważne. Ogólnie to zmienię sobie teraz na Lusitana. Wychodzimy i muszę pomyśleć, jak będzie się nazywać filmik, bo Lakweta się mnie pyta. Po prostu pięknie. Że ja nie znam odpowiedzi. No to jest coś... Dobra, widzimy się, jak już będziemy coś robić. Ogólnie to teraz mówię jej nazwę i tak dalej, żeby ona mnie znalazła. Więc okej. Okej. Dzisiaj jazdę konną, więc nie wiem, kiedy to wstawię. Możliwe, że po południu jak wrócę, ale to jeszcze nie wiem. Nie mam pojęcia. Ogólnie mam listę pełną. Nie. A tak to mogę usunąć. No nie, lista jest nadal pełna. Urszula. Proszę bardzo, do znajomego. No. Proszę cię, do znajomego. I przepraszam, jak mnie cicho słychać, ale no. Nieważne, nieważne. Dobra, widzimy się, jak już będziemy mogły, bo ma zwy, czyli zaraz wraca. Dobra, już jestem. Aha, i ona ma zwy.
<laughs> Okej, dobra, nieważne. Widzimy się, jak już będzie mogła. W ogóle mam pytanie. Czy to jest pierwsza czy druga generacja Luzytanów? Czy trzecia? Raczej druga, ale nie wiem. Ciężko w sumie powiedzieć. Jak będzie jakiś shorts, no to powiedzcie mi tam, proszę, bo ponieważ nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia. Fajnie, jakby zrobili jakby trzecią część Luzytanów, trzecią generację Luzytanów. Byłoby super.